Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.9 moda, który się nazywa Cooking for Blockheads. I cóż, i daje nam takie mebelki kuchenne, w których można wykonywać sobie jedzonko. Można to tak wszystko w skrócie określić. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Cooking for Blockheads Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej. Tutaj widzimy właśnie takie mebelki różne dodaje ten mod i tu jest pokazane, co w tych mebelkach się może dziać. Aha, i on dodaje też książkę kucharską, w której jest pokazane właśnie są wszystkie receptury, jak zrobić jedzenie. Oczywiście, jeżeli nie mamy modów, w których powstaje nowe jedzenie, to mamy wtedy receptury tylko z tak zwanego czystego Minecrafta. Tutaj jest pokazane właśnie, jak się tworzy tę książkę, jedną, drugą, trzecią i jak te mebelki. Także wszystkiego się tutaj z tej strony dowiecie. A nas oczywiście interesuje zakładka Files, żeby pobrać moda, zatem klikamy na tę zakładkę. Jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie szukamy wersji odpowiedniej, czyli w naszym przypadku 1.9 Minecrafta wersji oczywiście. No i tutaj mamy wersję beta, także jeszcze nie jest wersja release, także coś tam może jeszcze nie zadziałać, ale to, co sprawdzałam, to działało, więc chyba nie ma problemu. Także tutaj klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy. Oczywiście jak będą później aktualizacje, no to zawsze pobieramy najnowszą, a jak już będzie z literką R, to najnowszą z literką R.
Ok, także tutaj stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda oprócz pliku z modem potrzebne są nam jeszcze minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.9. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 829, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wrócicie do filmiku 829 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.9. I uwaga, w filmiku 829 ja instaluję Forge'a z końcówką 1767, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W dniu, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer końcówki 1863 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję Minecraft 1.9 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. I co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy launcher i czekamy, aż nam się tutaj wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1863. Klikamy play i czekamy dalej, aż się pojawi strona tutaj z logo Mojanga. Tutaj, gdzieś tak w tych ramkach, które rysuję. O tak, tutaj logo Mojanga jest i tutaj Forge pracujący, instalujący nam wszystkie nasze mody, które mamy w folderze mods. Jeszcze momencik. <clears throat> Jeszcze chwileczkę. O, i już jest ostrzeżenie. Forge jest jeszcze w wersji beta, czyli nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, zatem mogą się pojawić jakieś błędy i coś się może zepsuć, zatem przypominam o kopiowaniu folderu .minecraft przed zmianą, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się właśnie coś zepsuło. Ok, wchodzimy do folderu mods i cóż my tutaj gdzieś tutaj mamy Cooking for Blockheads gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie.
I zaraz nam się pojawi świat. Mamy nasz światek. Tak mi się czasami robi. Zatem jak mi to zaraz nie zniknie, żyt, żyt, to muszę po prostu wyjść i jeszcze raz wejść. I teraz już powinno być dobrze. O, już jest dobrze. Także cóż my tutaj mamy? Wchodzimy w E jak ekwipunek i tutaj mamy właśnie te książki i te mebelki. Cooking table. On pokazuje właśnie możliwe craftingi tych jedzonek. Tutaj pokazuje, co można przepalić z jedzonek. Tu mamy lodówkę, przechowujemy w niej jedzonko i zlew, czyli podaje nam wodę, która jest potrzebna do receptur. I tutaj jest coś takiego, co jak trzymam nad tym strzałkę, klikam R, się nic nie pokazuje. Widocznie to jest jeszcze do naprawienia, ale to można używać dopiero jak się będzie miało jakieś inne mody, na przykład Pam's Harvest Craft, takie mody, które dodają tam jakieś patelenki, jakieś różne takie rzeczy ciekawe, na których się gotuje, tam jakieś garnki, pierdoły takie. Ok, trzymam nad tym strzałkę, klikam R i taki się buduje w ten sposób, że drewno, utwardzoną glinę, nie wiem, czy musi być czarna, tu się nie zmienia, więc chyba musi być czarna, i książkę Crafting Book, bo to będzie nam mogło craftować od razu w tym urządzeniu. Crafting Book się robi w ten sposób, że taką książkę z recepturami i dwa stoły rzemieślnicze i dwa diamenty, a książkę z recepturami to się z tej książki robi się tę książkę i na odwrót. I teraz właśnie to było na stronie pokazane. Właśnie nie wiem, dlaczego tutaj się o zwykłą książkę, jak się przepali, to się dostaje tę zieloną. Tę zieloną, a tę zieloną można zamienić na tę. Także to tak wygląda. Piecyk w ten sposób się robi i znowu jest czarne szkło, więc chyba musi być tylko czarne. Lodówka w ten sposób, skrzynia i żelazne drzwi i zlew, żelazo, wiadro z wodą i drewno. No i to już nie wiadomo, jak się robi. Ok, weźmy sobie takie rzeczy i możemy to sobie tutaj poustawiać.
I tutaj, tu jest woda, tu jest lodówka, tu możemy sobie pochować. O, w tą stronę się otwiera. Proszę. Tu mamy piecyk. Tu właśnie gdybyśmy mieli jakieś właśnie takie patelnie, takie różne rzeczy, to tutaj by można było dodać to. I tutaj mamy stół do przetwarzania. No i tak, jak nam to napisało, nie mamy ingredients, czyli itemów potrzebnych do skraftowania jakiegokolwiek jedzenia. Zatem sobie weźmy sobie na przykład to. Mamy w naszym ekwipunku. Zatem już nam pokażę, że można zrobić chleb. I chleb robimy w ten sposób. I teraz mamy 64 sztuki, zabieramy stąd jedną, mamy 61. Od razu nam przerabia to na to, co z tego może wyjść. Teraz tak, wsadzimy do lodówki te 61 sztuk. Wchodzimy tutaj, znowu mamy 3 sztuki. Już teraz nie mamy tego u nas w ekwipunku, tylko jest w lodówce. I tak czy owak możemy sobie tutaj pobrać. Mamy 5 sztuk chleba, a w lodówce jest mniej pszenicy. No i to na tej zasadzie właśnie działa. Jakby było więcej modów, z których można robić różne jedzonka, to to wszystko by tutaj współpracowało. Tutaj możemy sobie przepalić na przykład, gdzie są jakieś tuszki. Tu są tuszki, surowy królik na przykład. Możemy go tutaj sobie wsadzić. Ło! Ale poszło. Czyli, że 9 od razu nam może za jednym węgiel na przykład. Dobra, jeden chciałam. Smyk. No i ciekawa jestem. Dosyć szybko, jak widać, zmienia się tutaj od razu. Ha, o proszę, jak to szybciutko poszło. Także od razu 9 nam przerobiło i tutaj właśnie widać, jak one się przerabiają. Bardzo fajnie. No i teraz, czy z kurczaka coś można zrobić? Nie. A jeżeli wsadzimy te kurczaki do lodówki, to ej, to nie są kurczaki przede wszystkim.
Też nie można z nich nic zrobić. Ok, no także jak widzicie, mod działa. To ja kończę. A wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku. W ogóle fajnie to wygląda. Wchodźcie na stronę aniapg.pl. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.